Witam na kanale T L K dwadzieścia cztery. Dostałem kilka pytań, jeśli chodzi o Play Box T V. Jedno dotyczyło pilota, drugie, czy możemy wgrywać aplikacje spoza sklepu Play, trzecie, jak działa asystent Google. Jeśli chodzi o pierwsze pytanie, dotyczyło pilota, do czego służą przyciski A, B, C, D, to się okazało, że możemy te przyciski po prostu zaprogramować od innego pilota, czy to jest amplituner, klimatyzator, czy po prostu telewizora. Żeby włączyć programowanie tych przycisków A, B, C, D, przyciskamy domek oraz przycisk do góry. Tutaj nam zapaliła się dioda na stałe. Przyciskamy przycisk na przykład A i na pilocie wyłączenie telewizora. Teraz jak programujemy drugi przycisk, tak samo domek oraz przycisk do góry. I powiedzmy teraz pod przyciskiem B ustawimy sobie zmianę źródła sygnału. I za chwilkę sprawdzimy to, jak podłączymy box pod telewizor, czy te przyciski nam się udało zaprogramować. Teraz odpowiem na drugie pytanie, czy możemy wgrać aplikację spoza sklepu Play. To zaraz podłączymy ten box do telewizora i sprawdzimy, czy nam się uda wgrać aplikację. Podłączyłem boxa już pod telewizor. Sprawdzimy, czy możemy zmienić pilotem od naszego boxa źródło sygnału. Bez większego problemu to zrobiłem. Czyli jak przed chwilą pokazałem instrukcję, jak bardzo prosto się programuje tego pilota, jeśli chodzi o różne inne urządzenia. Bierzemy naprzeciwko siebie piloty, na przykład od klimatyzatora, parujemy go i wtedy możemy jednym pilotem uruchamiać telewizor, boxa oraz klimatyzację, jeśli jest nam za ciepło. Tak samo w wcześniejszym filmiku pokazywałem, jeśli chodzi o programowanie przycisku T V, głośniej, głośniej, ciszej. Filmik, jeśli chodzi o pełną recenzję Play Box T V, macie w opisie do dzisiejszego filmiku. Jeśli będziecie chcieli jeszcze raz zaprogramować pilota z nowym na przykład telewizorem, wybieramy sterowanie telewizorem, on nam wykrywa wtedy telewizor. Sprawdzamy, czy wszystko działa, potwierdzamy i ko-, korzystamy z naszego boxa z nowym telewizorem. Dobrze, drugie pytanie dotyczyło, czy możemy wgrywać aplikację z innego źródła. To zaraz sprawdzimy, czy to nam się uda. Wejdziemy najpierw w system, aplikacje, bezpieczeństwo i ograniczenia. Tutaj mamy wgrywanie z niena-, z nieznanego źródła sygnału. Trzeba aplikacje, które mają to robić, zezwolić. To akurat skorzystamy z Commandera oraz Explorera. Mam podłączonego w tej chwili pendrive pod Play Box T V. Skorzystamy z aplikacji, która ma, powiedzmy, to jest taki jak w komputerze Total Commander.
Musimy wybrać sobie pendrive. Tu mamy jakieś wgrane aplikacje, na przykład Max. U nas go w Polsce nie ma, bo mamy H B O Max. Zainstaluj. I jak widzicie, aplikacja się uruchamia. To była akurat wersja jakaś na telefon, bo mamy ją nie szeroko, tylko na cztery na trzy, ale niestety jestem poza regionem, w którym aplikacja Max nie działa. Pewnie jakbym miał jakiegoś V P N uruchomionego, to by się nam pojawił inny komunikat. Czyli odpowiadając na pytanie, czy możemy zaprogramować, czy i zainstalować w Playboxa aplikację z pendrive'a, jak widzicie, bez większego problemu to możemy zrobić. Teraz zobaczymy, jak działa asystent Google. Powiedz, jaka jest pogoda.
W Pruszkowie mamy teraz trzy stopnie i ładną pogodę. Dzisiaj mamy deszcz, najwyższa prognozowana temperatura to dziewięć stopni, a najniższa to dwa stopnie.
Uruchom aplikację Prime Video.
Otwieram aplikację Prime Video.
I bez większego problemu nam się aplikacja uruchomiła. Sprawdzimy teraz, czy też się uruchamiają inne aplikacje. Uruchom aplikację H B O Max.
Otwieram aplikację H B O Max, filmy, seriale i V O D.
Tak samo się uruchomiło. A jak powiemy uruchom H B O Max, to nam się otwiera automatycznie YouTube. Dlatego trzeba użyć słowa jeszcze uruchom aplikację, bo niestety asystent Google nam tego nie zrozumie. Sprawdzimy, czy możemy jeszcze uruchomić telewizję. Uruchom telewizję T V P jeden.
Treści typu program T V, o których dużo mówi się teraz w internecie, to między innymi wiadomości.
Czy akurat coś nie załapało? Tam był komunikat, żeby pojawić pokaż program telewizyjny.
Oto, co
Tu akurat się otwiera program telewizyjny nie z aplikacji Nie akurat z aplikacji Play New, tylko też akurat aplikacja taka w-, pojawiła, nie wiem, czy kojarzycie Live T V. Ona akurat w tej chwili podłączony jest sygnał D V B C pod ten dekoder i to po prostu mamy w tej chwili dostęp do aplikacji przez Play T V. I tu możemy też oglądać te kanały odkodowane, czy to w D V B C, czy mam podłączoną aplikację, telewizję D V B T i wtedy akurat te programy będą nam działały. Czyli akurat jeśli chodzi o asystent Google, nie działa przy aplikacji Play New, jeśli chodzi o zmianę kanałów. A jestem ciekawy, czy mogę tu zmieniać kanał. Zmień kanał do dołu. Niestety też nam nie udało się zmienić kanału. Zacznę jeszcze raz. Urucham program T V P jeden. Przełączyło nam niestety na YouTube'a. Może źle mówię komendy. Jeśli macie większe doświadczenie, jeśli chodzi o dekoder Play Box T V i umiecie zmieniać kanały dzięki asystent Google, napiszcie mi to w komentarzu, bo chętnie się tego lepiej dowiedział. Wiadomo, człowiek się uczy całe życie, może po prostu coś źle robię. Mam nadzieję, że odpowiedziałem na wasze trzy pytania dotyczące Play Box T V. Pierwsze to było, jeśli chodzi o przyciski A, B, C, D, czy możemy wgrywać aplikacje spoza sklepu Play oraz jak działa asystent Google. Jeśli Wam się dzisiejszy film podobał, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, trzymajcie się.